Jeżeli napisałaś, napisałeś książkę, to najprawdopodobniej powstał utwór w rozumieniu przepisów ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. No i teraz możesz zapytać, no dobra Magda, ale co z tego wynika, że ja napisałem utwór? Wynika tyle, że wtedy Tobie jako autorowi, jako twórcy przysługuje tak zwana ochrona prawna autorska. Na czym ona polega i kiedy tak naprawdę książka staje się utworem? O tym w tym materiale. Zapraszam. Najpierw wyjaśnię Ci, kiedy mamy do czynienia z utworem. Więc utwór jest to każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalony w jakiejkolwiek postaci. Czyli książka to powinien być Twój utwór stworzony przez Ciebie, mieć taki walor oryginalności, indywidualności. O ustaleniu i różnicy pomiędzy utrwaleniem będę mówić za chwilę. Twórcą utworu może być tylko i wyłącznie człowiek. Może to się wydawać kuriozalne, no bo wydaje się to oczywiste. Nie wiem, czy wiesz, ale przepisy ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych nie definiują twórcy, więc nie znajdziemy tam definicji. Natomiast jest raczej bezsporne, że twórcą jest właśnie człowiek. Jako ciekawostkę mogę Ci podać sprawę, która znana jest wśród prawników, mianowicie sprawa fotografii stworzonej przez Naruto. Jest to taki ssak człekokształtny i sprawa dotyczyła praw autorskich zdjęcia właśnie zrobionej przez Naruto. Chodziło po prostu o to, że fotograf dał Naruto aparat, żeby sobie zrobiła selfie, a potem rościł sobie prawa właśnie do tego zdjęcia. No i sąd w San Francisco pogroził tutaj palcem, że hej, ale po prostu no, nie jesteś twórcą, ty fotografie, nie jesteś twórcą tego zdjęcia i jedynie umożliwiłeś jego stworzenie Naruto. A w związku z tym to zdjęcie nie podlega żadnej, nie przysługują Ci żadne prawa z tytułu zrobienia tego zdjęcia. No i sprawa się rozkręciła jeszcze bardziej, dlatego że do sądu wystąpiło również WWF, uważając, że reprezentuje Naruto. Także jak widzisz, kwestia tego, czy twórca jest człowiekiem, czy jest zwierzęciem, wcale nie jest taka oczywista, przynajmniej w prawie. Ale reasumując, faktycznie przyjmuje się, że twórcą może być tylko i wyłącznie człowiek. Czyli jeżeli napisałaś, napisałeś książkę przy użyciu laptopa czy komputera, no to Twórcą książki jesteś Ty, a nie komputer i nie żadna inna maszyna. No i teraz, jeżeli Twoja książka jest utworem w rozumieniu przepisów ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych, czyli spełnia te wszystkie warunki, to podlega ona ochronie prawnoautorskiej, czyli to, jak inne osoby mogą korzystać z Twojej książki. Gdyby Twoja książka nie była utworem, nie podlegałaby jednocześnie ochronie prawnoautorskiej i to by oznaczało, że każdy mógłby zrobić z Twoją książką wszystko, co chce. Czyli na przykład bez Twojej żadnej zgody umieścić całość Twojej książki w internecie i przypisać sobie jej autorstwo, czyli stwierdzić, że to ja jestem jej autorem, a nie Ty. A ze względu na to, że Twoja książka jest utworem, to podlega właśnie tej ochronie. I teraz Tobie jako twórcy będą przysługiwać z tytułu tej ochrony prawa autorskie osobiste i prawa autorskie majątkowe. O co chodzi? Autorskie prawa osobiste to jest Twoje prawo do oznaczenia książki swoim imieniem i nazwiskiem, do również wydania jej anonimowo, ale również pod pseudonimem, jeżeli na to się zdecydujesz. Natomiast autorskie prawa majątkowe to jest na przykład prawo do pobierania wynagrodzenia za to, że ktoś korzysta z Twojej książki. I teraz pamiętaj, że jeżeli ktoś naruszy te Twoje prawa autorskie, to podlega odpowiedzialności zarówno cywilnej, jak i odpowiedzialności karnej. Możesz zapytać, no okej, ale od kiedy w ogóle ta ochrona prawna autorska Tobie jako twórcy przysługuje? I to jest tak, że autor korzysta z tej, utwór korzysta z tej ochrony, czy podlega tej ochronie od momentu ustalenia utworu, czyli ustalenia tego dzieła, czyli ustalenia Twojej książki, chociażby ta książka nie była jeszcze skończona, czyli była dopiero rękopisem czy pierwszym draftem, pod warunkiem jednak, że ten draft czy ten fragment no, ma charakter twórczy. I teraz o co chodzi? No, chodzi o to, że na przykład jeżeli wyślesz pierwszy draft swojej książki do wydawnictwa, on nie jest dopieszczony, bo nie przeszedł przez cały proces wydawniczy, nie przeszedł przez recenzenta na przykład, bo niektórzy nie korzystają, tylko na przykład dałeś powiedzmy beta czytelnikowi do przeczytania, ale nie przeszedł przez redakcję, nie przeszedł przez korekcję, czyli nadal jest draftem. I teraz jeżeli cokolwiek się zadziało z tą Twoją książką, czyli dajmy na to pracownik wydawnictwa, chociaż no to się no bardzo rzadko zdarza, ale może się zdarzyć, na przykład by umieścił bez Twojej zgody, powiedzmy, całą tę Twoją książkę w internecie, bo nie wiem, prowadziłby blog i teraz podpisałby się swoim imieniem i nazwiskiem, że to on jest autorem tej Twojej książki, no to ta Tobie przysługuje już na tym etapie ochrona właśnie prawno-autorska, czyli taki typowy błąd wśród autorów polega na tym, że niektórzy myślą, że książka i ta ochrona prawno-autorska to jest dopiero wtedy, jak na przykład, nie wiem, zawrę umowę wydawniczą z wydawnictwem, albo dopiero wtedy, jak książka będzie miała okładkę, będzie oprawiona i nie wiem, i będzie stała na półce w księgarni. No nie jest to prawda, czyli już szkic na przykład scenariusza, szkic książki, fragment książki już podlega ochronie prawno-autorskiej od tego momentu ustalenia, a nie utrwalenia. I chcę zwrócić Twoją uwagę na różnicę pomiędzy ustaleniem a utrwaleniem, bo są to zupełnie dwa odrębne pojęcia. Ustalenie utworu to jest na przykład wyrecytowanie wiersza koleżance, jeżeli na przykład tworzysz tomik poezji, albo na przykład przeczytanie fragmentu swojej książki na głos koledze, mamie, tacie. Czyli to jest jakikolwiek sposób, aby inna osoba niż ty, niż twórca, mógł w potencjalny sposób zapoznać się z utworem. I to jest właśnie ustalenie. Natomiast utrwalenie to jest jakikolwiek sposób zapisanie Twojego utworu na jakimkolwiek nośniku. To może być na przykład techniką cyfrową albo techniką drukarską, czyli to jest na przykład zapisanie Twojej książki odręcznie na papierze, bo są też tacy autorzy, którzy nadal piszą odręcznie. I teraz ta ochrona, tak jak powiedziałam, prawna autorska przysługuje od momentu ustalenia utworu, a nie utrwalenia. I widzisz teraz tę różnicę, czy jest trochę jaśniej? Pytanie, z którym często się spotykam, to jest, brzmi następująco. Mianowicie, Magda, no dobra, skoro przysługuje mi ta ochrona prawno-autorska, to czy ja muszę dopełniać jakichkolwiek formalności, nie wiem, zgłaszać tę książkę gdzieś, nie wiem, jakąś może, nie wiem, jakąś opłatę gdzieś złożyć? Odpowiedź brzmi nie, dlatego że to nie jest jak w przypadku znaku towarowego, który musimy zgłosić, zarejestrować w urzędzie patentowym. W przypadku utworu niczego nie musisz nigdzie zgłaszać, nie wnosisz żadnej opłaty. Ochrona prawna autorska przysługuje Ci z samego tytułu, że napisałaś, napisałeś książkę i tyle. Mało tego, nie musisz tej książki oznaczać symbolem copyright albo na przykład all rights reserved. Inne pytanie, jakie często się pojawia, to jest, no dobrze Magda, książka, jeżeli jest utworem, to korzysta z ochrony prawno-autorskiej, ale co z pomysłem na książkę, z pomysłem na fabułę? Czy pomysł również podlega tej ochronie prawno-autorskiej? Nie chcę się na ten temat rozwodzić, bo zamierzam nagrać na ten temat odrębny materiał. Tu jedynie mogę Ci powiedzieć, że niestety, ale pomysł na stworzenie fabuły nie podlega ochronie prawno-autorskiej, a jedynie jej sposób wyrażenia. Co to oznacza? Omówię w odrębnym materiale.